Ziemia plony już wydała, Bóg nam dał błogosławieństwo. Niech rozbrzmiewa Jego chwała w każdym czasie, w każdym miejscu.
Gromadzimy się, by Panu Bogu podziękować za to, że nas kocha, że się o nas troszczy. Dzisiaj dziękujemy za plony ziemi, naszej pomorskiej ziemi i swoją wdzięcznością i modlitwą obejmujemy tych wszystkich, którzy z tą ziemią związali swoje życie.
Sławią Cię narody wszystkie.
Wszechmogący Boże, Ty dając pomyślną pogodę i ożywczy deszcz, sprawiasz, że ziemia rodzi obfite plony. W swojej łaskawości pobłogosław te chleby i spraw, niech Twój lud zawsze składa dziękczynienie za otrzymane od Ciebie dary. Niech ubodzy i potrzebujący, korzystając z obfitych dóbr naszej pomorskiej ziemi, głoszą chwałę Twojego imienia. Przez Chrystusa, Pana naszego.